Oto na naszej pięknej ziemi podkarpackiej jest zwyczajem, że Turki stoją przed Bożym Grobem, a Wielkanoc albo w poniedziałek wielkanocny są piękne parady. Skąd jest ta tradycja, nikt tak naprawdę powiedzieć nie może. Inni mówią, gdy Sobieski wracał z Wiednia, gdy przyszedł do kościoła, zastał grób pusty, tylko kobiety na straży Najświętszego Sakramentu. Kazał zostać komu? Kawalerom, bo ci, którzy mieli żony, śpieszyli się do żony, bo bardzo je kochali, ale gdyby na wojnie mężczyzna się osiągał, to by więcej niż na wojnie od żony dostał. Dlatego zostali kawalerowie na straży Bożego Grobu. I u nas też tą tradycję chcemy wszczepić, aby kawalerowie stali na straży Bożego Grobu. A dzisiaj zapraszamy do radosnego obchodzenia świąt Wielkiej Nocy przez piękne nasze stroje ludowe, krakowskie, piękne tańce i pieśni, które pociągają do Boga przez piękno. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Idziemy. Krakowiak. Tak, to koniec.
Duże brawa, dziękujemy ślicznie.
Zaszło, czy zgasło, i
Ci obcy świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej.
Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki, zielonych łąk, równych balkonów. Podaj więc są polskie kwiaty, są fiołki, kaczeńce i maki. Polskim niebem wyrosły ojczyste kwiaty, w zapachu urody jest Polska. Śpiewa ci obcy wiatr, i płaczu los cię zna, chętnie po świecie. Zabierz ze sobą świat, zabierz z ojczystych stron mały bukiecik. Stokrotek, fiołków, kaczeńców i maj. Pod polskim niebem wyrosły ojczyste kwiaty, w zapachu urody jest.
Proszę Państwa, przepraszam, ja śpiewać nie będę, ale mamy propozycję. Wspomóżmy, oni to robią z serca, ale pójdzie młody człowiek, wspomóżmy, jeśli możemy, jakimś drobnym grosikiem tą naszą cudowną młodzież. Dziękuję.
Dobiega już końca nasz krótki pokaz wielkanocny.
Dziękujemy wszystkim za obecność. Niech ta radość świąt wielkanocnych udziela się wszystkim sercom, aby każdy cieszył się zwycięstwem Chrystusa nad złem tego świata. A teraz młodzież ma zapewne do powiedzenia kilka słów.
Poprosimy tu księdza jeszcze na chwilę. Chcielibyśmy złożyć serdeczne podziękowania księdzu za to, że ksiądz tak się stara, dba o nas, organizuje to wszystko, poświęca swój czas. My też poświęcamy czas, ale to naprawdę dużo pracy nas to kosztowało. Dziękujemy.
Gdyby nie ksiądz Mateusz, to na pewno tutaj nikt...
Drugi mikrofon. To był drugi.
O dobra, teraz będzie. Gdyby nie ksiądz Mateusz, to nikt z nas nie stałby tutaj dzisiaj. Ogrom przede wszystkim pracy i poświęconego czasu, który ksiądz włożył w nas, po prostu w młodzież. I po prostu teraz widać tą młodzież, że ta młodzież jest u nas w parafii i może tak pięknie chwalić Pana tak naprawdę. I dziękujemy, tak jak mówię, tak jak tu powiedział wcześniej Kuba, dziękujemy bardzo księdzu, bo gdyby nie on, to nikogo z nas dzisiaj by tutaj nie było. Także należą się ogromne brawa.
Trudno być księdzem do tańca i do różańca, mi bliżej do różańca niż do tańca, dlatego ten piękny pokaz nie byłby możliwy bez wyjątkowych ludzi, którzy poświęcili swój czas, swoje talenty i swoje wielkie doświadczenie. Zapraszamy panią Małgosię i pana Grzegorza. Brawo! Gdyby się młodość mierzyło tańcem, to mamy przed sobą osiemnastki. Tego myśmy nie zobaczyli tutaj, ale młodsza młodzież zobaczyła, jak dwoje ludzi pięknie tańczy i zapalili naszą młodzież do tego pięknego tańca. Mam nadzieję i życzenie, że i grupa się powiększy i że ta, która jest, będzie trwała i że repertuar się poszerzy, nie tylko o narodowy taniec krakowski, ale także o nasze regionalne tańce ziemi krośnieńskiej, która miała także nie tylko swoje piękne stroje, ale także tańce, pieśni, melodie i układy. Dlatego mam nadzieję, że nasza współpraca będzie jeszcze trwała. Dziękujemy przede wszystkim także księdzu proboszczowi za wielką cierpliwość, bo święty Mikołaj, brawa, tak. <laughs> Zdradzę taką małą tajemnicę. Święty Mikołaj obleciał cały świat, ale to w dolnym kościele na słupie naszego kościoła się rozbił swoimi saniami. Ale ksiądz proboszcz wybaczył świętemu Mikołajowi i wybaczył diabełkom, które te sanie ciągły, i wiele, wiele jeszcze innych rzeczy wybaczył i patrzy z wielką życzliwością i miłością na naszą młodzież. Jak to młodzież? Trudno ich jest okiełznać, ale czy jest coś pięknego od młodości? Za waszą trud, za waszą pracę, za waszą młodość, wszystko, co włożyliście nie tylko w to przedstawienie, ale i w inne, niech Bóg wam wynagrodzi. Teraz proszę księdza proboszcza o parę słów i błogosławieństwo.
A ja jeszcze może przed księdzem proboszczem się wepcham. Księże, drobny datek od nas i serdeczny Bóg zapłać. Niech wam służą na te piękne stroje i to wszystko.
Bóg zapłać.
Ja tylko bardzo się cieszę, że jest tutaj ksiądz Mateusz i że mu się tyle chce. Jestem wdzięczny też i młodzieży, bo to rzeczywiście to budzi też człowieka z takiego uśpienia, nawet mówiąc o sobie, bo jak widziałem, ile oni po prostu ćwiczyli i po prostu poświęcali tutaj swego czasu, także to też jest bardzo piękne i myślę, że też mobilizujące nie tylko dla mnie, także i dla parafii, a więc Bóg zapłać i młodzieży i myślę, że brawami podziękujmy jeszcze raz właśnie księdzu Mateuszowi i młodzieży. Było już błogosławieństwo mszalne, teraz też pobłogosławię na świętowanie tego dnia, abyśmy się cieszyli, radowali tym, co Bóg uczynił dla nas. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu.
Jeszcze życzę... Halo, halo, jeszcze życzenia od młodzieży. Zapraszamy naszą młodzież.
Ten dział. No to jeszcze my, tak jak ksiądz mówił. Chrystus zmartwychwstał. No i my od naszej całej tej grupy tanecznej, no i chłopaków ze straży, chcieliśmy Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia na te trwające już święta wielkanocne.
No, chcemy przede wszystkim życzyć dużo zdrowia, szczęścia, radości, życia w miłości, w rodzinie oczywiście, z bliźnimi oraz żebyśmy czerpali z tych Bożych łask, z tych łask zmartwychwstałego Chrystusa. No co mam jeszcze powiedzieć? Alleluja!
Płynie, Wisła płynie po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie. Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała, a w domu miłości swego opasała, a w domu miłości swego opasała. Nad moją kolebą matka się schylała, matka się schylała i po polsku pacierz mówić nauczała, i po polsku pacierz mówić nauczała. Ojcze nasz i zdrowaś i skład apostolski, i skład apostolski, bym do samej śmierci kochał naród polski, bym do samej śmierci kochał naród polski. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie. A dopóki płynie, Polska nie zaginie.
Za wasz piękny śpiew, wasze talenty, waszą pracę. Jakiś fajny chłopak jest znalazł, dlatego ja ale lepsze to niż nic. Zdjęcia robimy, słuchajcie, robimy zdjęcia. Halo, halo. Ustawiamy się. Turki do góry. Turki tu na górze, tak, wszędzie, tak, wszędzie, wszędzie turki. Dziewczyny.